Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość Objawienia Pańskiego przypomina, że Jezus przyszedł do wszystkich ludzi. Narody ziemi są reprezentowane przez magów. Greckie słowo magos oznacza kapłana, uczonego, znawcę snów. Tym samym pojęciem określano babilońskich astrologów, badaczy gwiazd. Nie jest istotne, co oni mieli na swoich głowach, czy korony, czy fryzyjskie czapeczki. Ważne jest, że byli przedstawicielami narodów pogańskich, którzy przybyli z daleka w poszukiwaniu nowonarodzonego króla żydowskiego. Najprawdopodobniej sama Maryja opowiedziała apostołom tę historię. Byli to ludzie, którzy wpatrując się w niebo, poszukiwali śladów boskiej ingerencji w dzieje świata. Swoją wędrówkę na spotkanie z Dzieciątkiem Jezus magowie rozpoczęli od rozpoznania znaku gwiazdy. Odczytując w zadumie znaczenie tego znaku, wyruszyli jego tropem na poszukiwanie Boga, który działał już w ich życiu, zanim oni go jeszcze poznali. Ich postępowanie było w pewnym sensie naśladowaniem Abrahama. On też zawierzył i ruszył w podróż, chociaż nie wiedział, dokąd idzie. Gwiazda stanowi obraz czegoś, co wzywa człowieka, aby wyruszył w drogę za najgłębszymi pragnieniami serca. Może objawić się w jakimś niepokoju, w wewnętrznym przynagleniu, w zdaniu wypowiedzianym przez drugiego człowieka w jakimś szczególnym wydarzeniu. Tradycja mówi nam, że mędrców było trzech. Połączył ich jeden cel i jedna przygoda. To wskazuje też, że jesteśmy wspólnotą pielgrzymującą i nie szukamy Pana w pojedynkę, ale razem z innymi.
Jesteśmy po to, aby pomagać sobie w tej drodze, być dla siebie znakami wskazującymi właściwy kierunek, gdzie szukać Boga. Gwiazda ich prowadziła, tęsknota przynaglała, stopy zdążały do Betlejem, a serca ulatywały do Boga. Nie ufając do końca swojej wiedzy, pytali o drogę, ponieważ każda prawdziwa mądrość każe się radzić i pytać. W postawie magów imponuje ich wielkie zainteresowanie sprawami religijnymi i duchowymi. Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Pytają zatroskani. Może czasami tego nam brakuje. Nie mamy czasu, aby pobyć z własną duszą. Nie słuchamy naszych pragnień. Nie staramy się o osobistą relację z Bogiem. Poprzestajemy na spełnianiu rutynowych praktyk. Mędrcy szukali w obcym kraju, w mieście, w Jerozolimie, w pisanej mądrości, w zwojach świętych ksiąg. Jak i gdzie my szukamy Boga i co robimy, gdy utracimy światło wskazujące kierunek drogi? W mędrcach była pasja odkrywania nowych rzeczy. Szukali Jezusa długo, z wytrwałością, pośród trudów i niewygód. Przedzierali się przez przeszkody ludzkiej obojętności i świat brudnej polityki. Nie dali się zniechęcić różnymi przeciwnościami ani własnym zmęczeniem, ponieważ byli zapatrzeni w niebo. I ci tajemniczy wędrowcy, mędrcy ze wschodu, zapraszają nas do odkrycia wędrówki w głąb własnego serca, do wyruszenia na spotkanie z Bogiem, ponieważ droga wiary jest zawsze pielgrzymką, w której to, co wiedzieliśmy wczoraj, dzisiaj już nie wystarcza i trzeba pójść dalej. W poznawaniu Boga trzeba wychodzić z siebie, z własnych wyobrażeń, z przeciętności pragnień. Nie można pozwolić zestarzeć się naszemu dotychczasowemu doświadczeniu. Trzeba iść w nadziei, że odnajdziemy światło, prawdę, dobro i prawdziwe życie. Że gwiazda zatrzyma nas w miejscu, gdzie znajdziemy Boga, który ukaże nam swoje oblicze i równocześnie objawi nas, nam samym, ukaże nam to, kim jesteśmy. Stajemy dzisiaj na pielgrzymim szlaku obok mędrców ze wschodu, przy żłóbku dziecka, które jest Panem historii, wypełnieniem ludzkich oczekiwań, Bogiem ukrytym, niepozornym i bezbronnym. Trzeba Go przyjąć właśnie takim, jakim jest, w ubóstwie dziecka, w otoczeniu ludzi biednych i prostych, zwierząt i tych, którzy trzymali nad nimi straż. W tym właśnie ubóstwie, które jest również częścią naszego życia. Jest pośród nas wiele znaków niepozorności Boga, który przemawia do nas przez zwykłe gesty, znaki i słowa, i one niosą Jego obecność. Zostajemy postawieni wobec Niego twarzą w twarz. W inny sposób niż magowie, ale w sposób tak samo realny. Ewangelia wspomina o zadziwieniu mędrców. To są chyba najwłaściwsze słowa opisujące postawę człowieka przed Bogiem. Zadziwienie, że On stał się człowiekiem solidarnym z nami, chciał się ubogacić naszym człowieczeństwem i nas ubogacić swoim bóstwem. Zadziwienie prowadzi do adoracji i pokłonu wobec kogoś, kto jest najważniejszy, kogo należy szukać i komu należy oddawać cześć.
Mędrcy, jak słyszeliśmy, składają przed Panem dary: złoto, kadzidło i mirrę. Dar jest cząstką osoby, wypływa z wdzięczności za bycie obdarowanym. Może ci przybyli z dalekich stron mędrcy spodziewali się spotkać innego Boga, pełnego chwały, który ukazałby się w potędze i majestacie. Przybywając na miejsce, zostali zaskoczeni zwyczajnością wydarzenia narodzin ubogiego dziecka. Moi drodzy, Bóg nie przestaje zaskakiwać człowieka na różne sposoby, a to ma przede wszystkim jeden cel: pobudzenie nas do poszukiwania, do zadziwienia, do ofiarowania Mu siebie w duchu wdzięczności za dar, jaki On sam uczynił ze swojego życia. Być może nie mamy złota ani drogich kosztowności, ale składając szczerze i z wielkim sercem nasze ubóstwo, słabość i może nawet cierpienie, wszystko to, co mamy, odejdziemy pełni radości i z nadzieją w sercu. Słyszymy na końcu dzisiejszej Ewangelii, że mędrcy inną drogą wrócili do swojego kraju. Spotkanie z tym królem ukrytym w bezbronnym dziecku zmieniło cały dotychczasowy sposób ich życia. Ponieważ po spotkaniu z nowonarodzonym Jezusem nic już nie powinno pozostać takie samo, jak było przedtem.
Ogłoszony, od narodów upragniony.